Cześć, z tej strony Inu.
Jezu.
Rozczochrana. I mamy...
Chciałam takie piękne wejście, tak.
I dzisiaj mamy dwie
Paczuszki! Paczuszki przyszły.
paczuszki z Yatty. I może otworzymy najpierw tą.
Trzeba paczuszki otworzyć.
Trzymaj to.
A! A! Jest małe, ale ciężkie.
Mały, ale wariat. <laughs> Dobra.
Bre.
Tnij. Z tej strony.
Ne.
Aha, ty już zrobiłaś połowę.
<laughs>
Ej, czemu mi nie mówisz, że wyszłam z kadru?
Nie wiem, nie patrzę.
Spotkajmy się.
Piękną, no.
No hej, nie tak. Nie umiesz?
No tam nie otworzyłaś.
To ty tutaj cięłaś.
Nie.
Jak nie? <laughs> Jak widziałam.
Jezu. Już połowa tej paczki to ten.
Folii
<laughs> No, karton.
i folia.
I folia. No z 5 mang jest. Jak nie mniej.
Nie.
Więcej.
Ja cię cudę.
Wow. Oh my god.
Ej, dzisiaj jakoś nie daję rady.
Oh.
<laughs> Nice. O. Jest, dzisiaj jakoś tak strasznie nam to nie idzie. To jakoś lewo nam to poszło. Dobra. Patrz. Proszę.
O. A!
Ej, ale to jest twarde. Ej, on ma 13 lat. Jo.
Dobra, no. Czyli to jest festiwal.
Karta z... Tak. Króla szamanów.
Czekaj, muszę wyciągnę.
W ogóle...
Co?
Okej.
Przypinka z projekt cosplay.
Ładna.
Mhm. Ale co przypinka?
Jakie ma stopy wielkie.
Jezus Maria!
Dopiero teraz to zauważyłam.
No, te stopy to są większe od jego całego ciała.
Czemu to nie łapie ostrości?
A czekaj, mogę... No tu. Weź dalej. Nieważne.
Dobra, nie wiem. Masz? Może obejrzmy to najpierw, co?
No.
Będzie do tamtych, nie? <clears throat> Ja nie wiem, czy tamte schowałyśmy? <clears throat> I ciekawe, czy coś będzie do wymiany w tych.
Tam są, leżą. A no.
Czekaj.
Czekaj.
No to tak, pokazuj.
Karta z festiwalu. Numer 538. Ładna.
To też mi się podoba.
No. Karta z projekt cosplay numer 624.
Co będziesz mówił?
Tak.
Mówił.
Bo może kogoś to interesuje.
Mówić. <clears throat>
Nie podoba mi się.
O, ale ta jest ładna.
No. Z Shaman King numer 631.
Proszę.
Jak to się nazywa? Zielarka jakaś tam. Z zielarki numer 718.
Zaraz ci powiem, jak ci do kopy daję.
Zapiski zielarki.
No.
No.
Potem mamy takie.
Beztroskie dni.
O, ale to jest ładne.
No. Numer 513.
Ale ona... Zaraz ci powiem.
No.
Ta przypomina mi tą...
No mi tamtą z rybki.
No.
No taka sama jest.
Tu mi się coś nie podoba w tej... Ta szyja. Coś poszło nie tak.
A mi się podoba.
Serio? To jaką ona szyję?
Ale podoba mi się karta.
No, karta jest okej, tego.
Cicha piosenka o miłości numer 489. Tak.
Ej, ale byłaby ładniejsza.
O, od razu uważam, że... <gasps> Vertigan! Mój busiuś. To jest ta... No to jest Angela. Oj, Jezu.
Co?
Rodi, Rodi, Rodi. No. <laughs> Chciałam sobie przypomnieć, jak on miał. Z carole&Tuesday numer 400. Taka ładna.
I proszę cię, tam.
No i po deszczu numer 502.
Okej.
Ta też jest ładna.
Dodatki jeszcze mamy tu. Akurat tak słabo.
Aj, notesy.
Nie wiem, co my będziemy z tymi notesami robić, ale okej.
No. Słabo.
Trzeba je tam dać. Muszę sobie nożyczki wyciągnąć i teraz tak, beztroskie masz dni.
Dobra. Beztroskie dni, pierwszy.
<clears throat>
No w sumie wszystkie są tomy pierwsze.
Ej, ładna jest. O!
O, czekaj. W środku są.
Właśnie.
To jest naklejka?
Ale ten tuszem daje.
Chyba naklejka.
Tu masz. Tuszem. Strasznie. Otwórz, to poczujesz.
Mhm. Powinien wciągać.
<laughs> I tutaj mamy pocztóweczkę. I z tyłu też jest bardzo ładna. Masz. Nie pokazała? Nie wiem.
Aha.
O mygy.
O.
Tego się nie spodziewałam.
Proszę pani. I pocztówka. O, z tyłu jest ładna. O Jezus.
To masz?
Projekt cosplay. A w środku coś było?
Nie no, przecież to jest...
Pani.
O, magnesik.
A.
Ładny.
Mhm.
Będzie tutaj na półeczkę. Nie no, była przepinka do tego.
Mhm. Goła pani. Znaczy nie taka goła, znaczy nie bardzo goła. Ale ładna kreska.
Proszę.
Cicha piosenka o miłości. Pokazałaś?
No chyba. Ej, serio? No to teraz musimy zdecydować, jak będzie wyglądać nasz szaman.
A to jak to działa?
To jest po prostu... Szamana mamy tak.
Aha.
I teraz możesz sobie zadecydować, którą
Aha, okej. No.
obwolutę wolisz.
Czy jednak są dwie? Nie, wolę nowszą.
To mnie.
No.
Też to wolę ją. Niż tą.
Starszą.
Dobra, no to dziwnie będzie to czytać z dwoma tymi.
Mhm.
Chyba że ją po prostu tą obwolutę wsadzę do dodatków, czy też ją mam nałożyć?
No nie wiem. Nie wiem, jak to się będzie czytać.
Na razie włóżmy to tak.
No.
A jak się zobaczy, jak to będzie, nie?
Mhm.
O Jezu. <laughs> Powiem ci. O.
No.
Jest śmiesznie, znaczy jest dziwnie, bo tamta się roluje pod spodem.
Mhm. A no. O nie, o Jezus, jak najgorzej. Nie, to okropnie.
No to czekaj, nie zróbmy tak.
To weź ściągnij tamtą.
Wsadzimy ją do...
Gdzieś.
No tam do tego pudełka z <clears throat> dodatkami po prostu.
Mhm. No.
Będzie sobie tam czekać, nie wiem na co, ale niech se czeka.
Mhm.
O. No już będzie wyglądać tak. Z tym ładnym jo.
No.
<clears throat> To mnie ciekawi. <clears throat> Po deszczu.
A no.
Fajno ma. Lubię ten powiększony format.
Mhm.
Dobrze mi się go czyta. I ostatnia
Ale ładna okładka bardzo.
ostatnia manga z tej mniejszej tej <clears throat> paczki.
No.
Boże, dzisiaj nie umiem się skupić. Ale ładna, ładna kreska jest.
Mhm.
Okej. Okay. Tutaj nam się...
Co pokazałaś?
Chyba tak. Nie wiem, możesz...
Ach.
Nie wiem, dzisiaj
Zapiski zielarki.
nie ogarnę.
Ładny pan z tyłu.
I druga.
O, ma kolorową.
Pokaż.
No to jest z karty.
A to jest chyba z karty. <clears throat>
Ładny, ładny.
Ej, bo mi się tu klei taśma.
Dobra. No to tak, mamy festiwal, wszystko zamówiłyśmy.
Tak. No i
Weź to gdzieś.
weź na razie tu postaw.
Mm.
<clears throat> To można schować tu. Oj. Karty trzeba też schować gdzieś. No weź na razie połóż. Połóż tam.
Ale to tak wszystkie?
O.
O.
I otwórzmy tą drugą paczkę.
No.
I zobaczymy, co się tam kryje. Pokaż, paczko, co masz w środku.
Mhm.
<clears throat> Tak się poświęciłam, tak zmokłam, żeby ją odebrać.
To ja będę pić.
I w sumie ty też.
No.
Tak się poświęcałyśmy, <laughs> żeby
Chodziłyśmy z parasolką.
rowerzysta do nas przyjechał.
Mm.
Jeszcze się rzucał.
No właśnie miałam mówić, że jeszcze nas powyzywał.
Ja mówię, ty.
Albo prawa, albo lewa.
No, ja nie.
No ja mówię środkiem.
Uch. Uch. Co? Czemu są dwie małe koperty, jedna duża?
Okej.
Ej, mam...
Przypineczka z festiwalu.
Zobaczmy, co jest w tej dużej.
Czekaj, czekaj, o. A. <laughs>
Jak... <clears throat>
Jak profesjonalny youtuber.
I przy okazji mnie.
O, przepraszam, gdzie? Nieprawda.
Poczułam to.
<laughs> Takie orzeźwienie.
Ja będę ci ładnie wyciągać.
Dobra. Aha, no to najpierw to zobaczysz.
Nie, bo razem będziemy patrzeć.
Mhm.
Aha.
Co to jest? A, Grand Blue.
Mhm. Serio?
A. Czekaj. To tej zakładki akurat nie mamy. Ale taka średnia. Goli ludzie. No ale no nie dziwię się, no pewnie dużo rzeczy nam się powtórzy. Ale tamta ma takie białe paski, to można powiesić, nie?
O!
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 Tego nie mamy.
Nie mam, ale to mamy.
To mamy. O!
Dzięki!
<laughs> Nie ma za co!
Nie. Ale to też chyba mamy. Czy nie? Z kwietniowego.
Nie, chyba nie. Nie wydaje mi się.
<clears throat> Proszę.
Nie przypominam sobie. Dobra, to na razie dwie powtórki. Nie jest źle, nie?
3.
Trzy.
Ej.
No ale co taka te...
Uczucie mi daj.
No ja się spodziewałam, że będzie sporo powtórek.
A ja liczyłam na...
I tak dobrze, że mamy coś nowego.
<clears throat> Ja liczyłam na łódź szczęścia. Mhm. O, tego nie mamy.
O! Uuu, ale ładny!
Ale to już tak.
Naklejka chyba z Irumy.
Ja to nam się powtórzył.
Tak, no.
Ale tego nie mamy.
Co to jest? A łowcy smoków?
Tak.
Ładny.
O, i ona widzę. Ale to chyba nam się wszystko.
Te kalendarzyki mamy.
Kolejny nam się powtórzyło złota koj.
O.
Bo było czekaj, mamy całe to.
No.
To mamy Joncie.
To też chyba nam się powtórzyła.
I znowu, Boże.
Chociaż? Nie wiem.
Czemu ta manga nas prześladuje?
Ale patrz, inna. Musisz zamówić.
Nie. Jakby...
Ej, patrz, laskę pokazali, ale chyba jeszcze był jeden chłop.
No.
No, a jego nie pokazali, tylko pokazali Arimy Kousei. Weź, nie chcę na niego patrzeć.
Ja też nie.
No to od razu tam wklej.
O, Siony.
O!
O, i...
Oj, to znowu. Jakie piękne!
No to mi się podoba też bardzo.
To nie mamy, ale jest przepiękne.
No.
No i to znowu. Z magicznych stworzeń.
Ej, znowu <laughs> to jest kwietniowe kłamstwo, what the f.
O!
To się cieszę, ale to ja tak bardzo nie lubię.
O! No. Dobra, no.
Rzucasz tym. O, i Hanako. Patrz, uzbierało nam się całość.
Aha. O, ano. No i to mamy. Ale to chyba też mamy, nie?
I puste. Tak, na laptopie.
No, na laptopie. Naklejkę.
O, i mamy
Dobra.
to.
Ale parę nowych rzeczy, tak?
Tak, no. Zawsze to coś, nie?
O. Torby dwie.
Tak. Śmierdzi?
Walino.
No, dobra, pokaż.
Ale duża. To może będzie, nie wiem w sumie jaka. Ale spora.
Możemy się...
Podzielić.
Właśnie nie wiem, czy damy jedną,
Ale ładne, mi się podoba.
czy...
Jak będę gdzieś iść, to wezmę. Tak.
Mogę iść na zakupy.
Na zakupy do Yatty.
<laughs> Dobra, to chyba jednak zostanie.
No.
Bo przekonałaś mnie, że pójdziemy na zakupy do Yatty.
<laughs> No będziemy miały dwa razy więcej miejsca i dwa razy więcej mogłybyśmy wziąć.
Ale i tak wolę z plecakiem łazić niż z torbą.
No ale czasami zabierasz mało i głupio tak cały plecor brać.
Fu.
No i to masz, nie?
Jak zabieram mało? Ja nigdy mało nie zabieram.
Dobra, nieważne.
Dlatego trzeba zacząć. Ciach, ciach.
Ech. Herbatki bym się napiła.
Ciach, ciach, ciach.
Mhm. O, o!
O, to chcę przeczytać.
O, no.
Ale zaczęłam ran.
Tak, to też chcę.
Co to ma być?
No i fajnie, no i jak mam to?
A pokazałaś? <laughs>
W miasteczku Płasku. Piasku i błękitnych łusek tom drugi. I cena. Co to ma być?
WW.
A. <laughs> WW.
<laughs> Wiesz, co to znaczy?
<laughs> Nic nie mów.
Szykuj się.
Na panele.
O, udało ci się w miarę.
No prawie.
Potem mamy taką. Ładna, cute.
No.
Potem mamy Znacu Pierzą
Dobra, zdrapałam. Udało się. Z drugiej strony jest tak samo.
z festiwalu.
A, no.
A tu możesz sobie wykupić gdzieś wycieczkę.
Tak. Nie. T.
Dobra, to teraz przechodzimy do mang. Nie jedziesz, bo...
A to nie to? Muszę nie stać. O!
Proszę.
Paragonik.
To jest...
Little Witch Academia.
Tak, kupiłam to dla ciebie.
Dziękuję. Ale ma przepiękną okładkę.
Proszę, będziesz czytać.
No co to ma być?
Trzeba taśmę przykleić. A, dupy strony, to był trzeci tom. To jest
Ale z tyłu mi się bardziej podoba.
drugi. Taki bardzo kolorowy, nie?
Mhm.
I pierwszy. Ej, ładne strasznie są.
Dobra, może... No.
Ej, to tak ładnie mógłby razem na tym stać.
No.
Jeszcze szkoda, że się tak nie łączą ze sobą, nie?
No. Fajnie by było.
Co to jest?
Co? Co to jest?
Jakaś krecha w ogóle tu.
Aha, no. Co to ma być? Co to ma być? Nie wiem, czekaj, podświetlę jakoś to.
Ej, może mnie skusi, żeby obejrzeć ten anime.
O, czekaj. Widać tu. Chyba. Widać. A pierwszy jest cały?
Może się cały.
No całe szczęście.
Potem mamy... To w sumie obydwie chciałyśmy.
Uuu, ale ładny.
Kroniki duchów. Kronika duchów, sorry.
Mhm.
Lubię.
Czekaj, a z tego Little Witch Academia bym jakąś coś pokazała.
Ej.
O, a to? Czekaj. A to była nawet tak średnio kreskę. A, no.
No ładnie. No mi się z Uraraką kojarzy.
<laughs>
Albo z mamą Deku. No nie?
Mhm.
Proszę.
Kronika duchów.
I czy to jest reszta dla mnie? Tak, to jest na pewno. A nie, nie reszta jest, nie tylko dla mnie.
Czekaj, to też bym... O! Jezu, czemu tyle gołych pań dzisiaj?
Co?
No tu taka była. O.
No co, może nie lubi się ubierać.
No dobrze, no przecież nic nie mówię. Tylko mówię, że jest goła.
Goła i wesoła.
Tak.
Nie wiem, co mnie podkusiło, ale podkusiło.
<laughs>
<laughs>
<laughs> To...
Proszę. Zaprezentuj. To nawet nie ma z tyłu opisu.
No. <laughs> Nie wiesz, na co się piszesz.
O.
To są trapokotki.
Podoba mi się.
Dobra.
Trapokotki mi się podobają.
Nie wiem, czy chcę dalej <laughs> zaglądać.
Ej, nie, ja chcę zobaczyć.
No.
Trapokotka.
Trapokotka. Jest dobrze?
Kolorowa jest taka sobie.
No co, no trapokotek naukę widać.
<laughs> Co on ma z ryjem nie tak? <laughs> Dziwna ta kreska jest, taka pustawa.
I stara.
Zobaczmy, jak to będzie się czytać.
No.
Więc mamy trzy.
Tak.
Proszę.
To ma 9 tomów?
A nie wiem, ile to ma tomów.
Patrz, jaki ma ładny pierścioneczek z motylkiem. Czekaj, muszę pokazać.
Potem mamy to.
O, tutaj taki ładny pierścioneczek z motylkiem. O, i ładny pan z tyłu.
Potem mamy mroczny grabarz.
Riddle.
Nie wiem.
To mam wrażenie, że to jest jakaś podróbka Kuro.
Tak, trochę tak.
To jest Ship Ciel X Undertaker.
Powiedz mi swoją... Uuu.
Uuu.
Głaska go.
Uuu. Ale czemu Undertaker jest blondynem? On miał przecież białe włosy, takie szare.
Ej, skądś...
Co?
I mam wrażenie, że bardzo podobną gdzieś kreskę widziałam.
No?
I serio.
O, pa, już tu się rozbierają.
Nice. I podoba mi się to.
Czy to jest yaoi, czy yaoi, której się do tego nie przyznaje? Prawdopodobnie to drugie.
Chyba to.
No ale to, że coś się już rozbierają.
Ej, strasznie...
O, kogoś zabili.
O! Dzięki.
No nie wiem, no kto... No i patrz! Ej, czekaj, nie, on
Ja mam wrażenie, że znam tą kreskę.
Mhm. Zaraz trzeba będzie przeszukać.
<laughs> Ja mam jakiś ciągoty straszny ostatnio do ojcu. Jestem przerażona swoim zachowaniem.
Nic cię już nie uratuje.
Nie ma już powrotu.
Tak. Cała seria?
Wszystko, co było dostępne. Jeden. Odbija się.
Uuu.
Podobają mi się te okładki.
O!
Mhm.
A, tu się biją, dobra.
O, zobacz, jaka ta jest ładna.
No. Ładne, ładne okładki, nice, nice.
Nie powiedziałyśmy chyba nawet, co to jest.
Acid Town. Acid, no acid, no jak inaczej.
A ta okładka to po prostu, no, mi się najbardziej podoba.
Wygrała. Mhm.
Nie wiem, to czarne tło i te kwiatki.
Te kwiatki to mi się najbardziej z Kimetsu kojarzą, ale one często są jakieś, nie wiem, popularne w Japonii.
Mhm. Tak.
Co?
Ej, chwilę. Bo to jest ten, nie?
No.
I te...
No. A ten to nie jest ten.
Czy ja wiem? Nie. To jest ten. <laughs>
A, ten to ten, no. A ci to kto?
A ten... No.
No może jacyś poboczni.
Dobra, zobaczymy.
A to może po latach.
Przeczytam. Dobra, to trzeba wszystko ładną kubkę złożyć i pokazać.
Masz, składaj kupę. Dobra, dam ci więcej.
Nie, bo nie podniosę.
No to oddaj. Oddaj to.
<laughs> Same ja ojce. Zaczynam oprócz mrocznego.
Ja mam takie same kolorowe. Chyba masz więcej. No.
O, tak się prezentuje nasze dwie paczki.
Miniaturka. Czekaj, czekaj, miniaturka.
To tak wyglądał festiwal. Taki niemrawy nasz. Daj mi moc. Dobra, koniec. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję.
Subskrypcje.
Zapraszamy do opisu, gdzie znajdziecie linki do różnych miejsc, gdzie możecie nas znaleźć. I supije.
Dajcie wszystkie.
<laughs> Dobrze, to na razie i papa. Albo czekajcie.
A jeszcze w sobotę zaczęłyśmy. W soboty? Zaczęłyśmy robić. Nie, w sobotę oglądamy. W piątki chciałyśmy robić live'y. Zapraszamy na live'y. Tworzymy historię Ryszarda w Simsach.
Tak.
Trochę inną, ale jest Janka, jest Buckingham, będzie Henryk.
Podobno.
Podobno. Taka i my też jesteśmy.
I możecie wy też być w tej historii.
Tak.
Jeśli chcecie poznać Ryszarda w Simsach, to możecie nam przysłać swoje simy i z nazwę ten, gdzie jak możemy was znaleźć.
Tak. Simy i Simki. Tak.
I my waszych Simów dodamy do świata Ryszarda.
Tak.
I
Można albo na Discordzie, albo na Instagramie też można.
no, dobra, to tyle.
Żegnam was bardzo serdecznie.
Tak. Bye bye.
Bye bye!
Sayonara!
R, R.
Ara, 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 sayonara.